Widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem, jak zaczniemy wtedy ten film. A teraz zapraszam was do oglądania, to jest ważne, co będzie w tym filmie. Yo, siemano, tutaj z tej strony ja gram wszystkie gry i dzisiaj w, w tym odcinku muszę się z wami pożegnać, bo już wam mówię, w jakie dni nie mogę mieć live'ów ani filmów. E, filmów nie będę miał gdzieś do końca e, grudnia, do trzydziestego pierwszego i, i powracam, już wam mówię kiedy, na YouTube'a. E, na YouTube'a bym powrócił, zaraz wam powiem, widzowie. Na, na YouTubie bym, gdzieś bym powrócił, z, e, już wam pokazuję, widzowie. Bym powrócił, czekajcie. E, e, trzy, trzeciego stycznia. Bo e, bym był e, po Sylwestrze i no. A i tak mamy do siódmego grudnia, do stycz, stycznia e, wolne, to więc no, widzowie. I, i w styczniu trzeciego e, będzie live e, e, powrotny. E, będzie normalnie live, ale e, e, trochę będzie rzadko. <coughs> Bo ja jakoś rzadko się odpalam, nie wiem dlaczego. Jak to jest według mnie słabo. Pewnie... Dobra widzowie, zrobimy najpierw na pożegnal... na pożegnalne e, filmy e, opening. Zobaczymy, co z tego wyleci. I może wam jakie, jakieś pety z Petsgoa rozdam. Zapraszam was do oglądania tego openingu i no. Dobra, jeszcze mogę przerobić? Czekajcie. Mogę. Dobra. Dobra widzowie. Sprawdzimy, czy pomnoży. Za chwilę.
Chyba pomrożyło. Sprawdzamy, co wyleci. Może animacja? Nie, nic nie wyleciało. Ani jednej animacji nie ma. A może czekajcie, Preston, zlituj się. Zmieniamy to. Bo stąd to na pewno nic nie wyleci. O, można się założyć, że nie wyleci. O, tu może coś wylecieć. Dobra. Pytacie się, kiedy będzie live? Live będzie gdzieś piętnasta, szesnasta. W święta nie mogę jak się robić streamy, streamów, bo e, wiecie jak to jest. Że się siedzi i no. Z rodzicami i, i spędza się czas. Dobra, sprawdzimy, czy będzie jakaś animacja. Nic, dobra. I na pożegnalny live, e, przez który potem się będziemy widzieć, napiszcie, żeby wygrać takiego peta, już wam mówię, jak, jak, taki, jak takiego peta bym wygrać, to napiszcie e, e Boże Narodzenia. Powiem wam, że się to opłaca. <coughs> I no. A teraz my kończymy film. E, I mam nadzieję, że e, byliście na tym odcinku i widzieliście, e, co do was miałem do przekazania. I dziękuję, że byliście uważni i dziękuję, że byliście na moim live'ie. Do widzenia, papa, widzimy się trzeciego stycznia.